Pan Nawrocki postanowił być zapamiętanym nie tylko z tego, że wciąga snusy bądź inne używki podczas uroczystości państwowych, tak jak to było teraz podczas Święta Niepodległości, kiedy został złapany za przyjęciu jakiejś używki, ale postanowił również dać się zapamiętać jako osoba, która blokuje wszystkie możliwe inicjatywy koalicji, która mu się nie podoba. Po pierwsze, trzeba pamiętać, że polska konstytucja wyznacza rolę prezydenta w bardzo wielu sytuacjach jako rolę notariusza. To znaczy prezydent jest zobligowany do podejmowania szeregu czynności i przyjmując urząd prezydenta godzi się na to, aby te czynności wykonywać. Jakie to są czynności? Na przykład musi podpisać ustawę, jeżeli zostało przełamane jego weto, albo jeżeli Trybunał Konstytucyjny uznał jego zarzuty do konstytucyjności ustawy za nieuzasadnione. Musi powołać premiera, który został powołany przez większość sejmową. Tak zrobił pan prezydent Andrzej Duda, kiedy wybraliśmy Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów, i musi powołać również ministrów na wniosek premiera. Bądź w tym przypadku, jak ten rząd został powołany, myśmy przegłosowali każdego ministra osobno. Też jeżeli Sejm przegłosuje, musi powołać. Musi powołać zaprzysiąc sędziów Sądu Konstytucyjnego, Trybunału Konstytucyjnego, chociaż ten obowiązek nie wynika z konstytucji, tylko wynika z ustawy. Musi powołać ambasadorów na wniosek ministra spraw zagranicznych za zgodą Sejmu i potwierdzoną przez wolę premiera. Musi mianować generałów, oficerów. Po prostu musi to zrobić. Kompetencje prezydenta są jasno określone w konstytucji, czego nie musi robić. Może zawetować ustawę, może zaproponować własną ustawę, może powołać określone osoby, które są przewidziane w konstytucji. Jeżeli ktoś pełniący funkcję prezydenta nie wykonuje tych czynności, które mu nadaje konstytucja, to per facta concludentia rezygnuje z urzędu. No bo jeżeli ktoś nie wypełnia tych obowiązków konstytucyjnych, to zakładając, że nie łamie wprost prawa, tylko po prostu nie zna swoich obowiązków albo po prostu nie chce pełnić funkcji prezydenta, no to po prostu z tej funkcji rezygnuje.
I stąd uważam, że powinniśmy uchwałą sejmową przypomnieć panu Nawrockiemu, jakie są funkcje prezydenta, skoro sprawuje tę funkcję. Jeżeli nie będzie wykonywał tych funkcji, które przewiduje dla niego konstytucja, to musimy uznać, że Nawrocki rezygnuje z tego sprawowania tej funkcji. Tym bardziej, że sprawa jego powołania, czy jego wyboru i zaprzysiężenia jest bardzo kontrowersyjna. Nie wypowiedział się w sprawie ważności wyborów Sąd Najwyższy. Nie ma orzeczenia w tym zakresie, co jest warunkiem zaprzysiężenia i warunkiem sprawowania funkcji. Nie przeliczone zostały głosy, mimo że wątpliwości co do tych głosów były bardzo poważne i mimo wątpliwości, które wyraziła PKW, która stwierdziła, że powinien Sąd Najwyższy ocenić te wątpliwości, a Sąd Najwyższy nie ocenił. Więc mamy sytuację bardzo wątpliwą prawnie pana Nawrockiego sprawującego funkcję prezydenta, który na dodatek odmawia sprawowania tej funkcji. Wydaje mi się, że jeżeli dalej będzie w ten sposób postępował pan Nawrocki, to należy taką uchwałę przyjąć i później konsekwentnie się jej trzymać, uznając, że Nawrocki rezygnuje z urzędu. Ja nie mówię tylko w kontekście tych sędziów czy neosędziów, których prezydent, znaczy pełniący funkcję prezydenta pan Nawrocki teraz nie powołał, no bo to są i tak wnioski na OKRS, one nie powinny być realizowane z innego powodu niż uzurpacja kompetencji prezydenta, po prostu nie ma wniosku na sędziego. Wniosek mogłaby złożyć tylko prawdziwa KRS, która będzie powołana w maju przyszłego roku. Myślę, że takie rozwiązanie z panem Nawrockim jest możliwe i ono powinno być jasno zakomunikowane, że jeżeli nie chce wypełniać tej funkcji, to jej nie musi wypełniać. I rezygnację, oświadczenie woli można zgodnie z teoriami prawa cywilnego złożyć w każdej formie. Również takiej, tak zwana facta concludentia, czyli poprzez dorozumiane czynności. Jeżeli ktoś nie wypełnia funkcji, do której ma obowiązek konstytucyjny ją realizować, to znaczy, że rezygnuje z urzędu. I myślę, że to trzeba w przyszłym roku bardzo jasno w uchwale zakomunikować. Tym bardziej, że widzieliśmy pana Nawrockiego, który stał na czele marszu, tak zwanego Marszu Niepodległości, gdzie głównym hasłem tak naprawdę, który przebrzmiał do opinii publicznej, był Polexit, czyli wyjście z Unii Europejskiej, co jest sprzeczne z wolą narodu wyrażoną w referendum i sprzeczne z opiniami większości Polaków. Nie pozwolimy na to, aby pan Nawrocki, pan Braun i inni ich koledzy, pan Bosak, wyprowadzili Polskę z Unii Europejskiej. Damy radę.